No i posprzątane!
Dzień dobry, co robicie, drogie mini-traki?
Robimy tu porządki.
Po wczorajszej burzy w ogrodzie był straszny bałagan.
Ha, ha, ha! Pozbieraliście rzeczy, ale nie na tym polegają prawdziwe porządki. Mam dla was specjalne zadanie. Jedziemy do stacji kontroli. Drogie mini-traki, jak sami wiecie, burza zdewastowała TrucksVille, a warsztat mechanik Amy całkiem wywróciło do góry nogami.
No nie, jak ona teraz będzie przyjmowała klientów?
No więc właśnie, dlatego pomożecie jej poukładać narzędzia, które rozrzuciła burza. W tym celu wyposażę was w automatyczne ramię i wyślę was do jej warsztatu.
Juhu! Jedziemy na ratunek mechanik Emi!
Gotowi do zadania?
Tak!
Cztery, trzy, dwa, jeden. Mini-traki, w drogę!
Witajcie, mini-traki.
Dzień dobry, Emi!
Dzień dobry, Emi!
Ojej, Juśku, to prawda! Burza wywróciła calutki warsztat!
Niestety, a pierwszy klient będzie za dziesięć minut. Warsztat jest w takim stanie, że nie mogę nikogo przyjąć. Pomożecie mi szybko to uprzątnąć?
Tak!
<laughs> Chwila, nie tak, Alice. Żebym mogła wydajnie pracować, wszystkie narzędzia muszą być na swoim miejscu. W tej skrzynce trzymam śrubokręty, w tej skrzynce młotki, a w niebieskiej śruby.
Aha!
Wasza kolej.
Zrozumiano! Do dzieła! Mała i okrągła to jest śruba. Niech chwilę pomyślę. A? Mhm. O tak! Hopla!
Ja mam śrubokręt! O!
No dalej, dalej!
Ej!
No dalej, szybko, pośpieszcie się!
O, ale...
Pierwszy klient będzie tu lada chwila! Raz, raz, raz!
O!
Stop!
Alex, dlaczego rzucasz te narzędzia, gdzie popadnie?
Amy mówiła, że to bardzo ważne, żeby wszystkie narzędzia leżały na swoich miejscach.
O nie, musimy zaczynać od początku.
W życiu nie zdążymy na czas.
Mam pewien pomysł, ale musimy wszyscy współpracować. Każdy na swoim stanowisku?
Tak!
Jestem!
Obecna!
Amy, ile czasu nam zostało?
Dwadzieścia sekund.
Okej, mini-traki do dzieła! Młotek, śruba, śrubokręt, śrubokręt, śruba, młotek, śrubokręt, młotek, śruba, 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 śrubokręt, młotek.
Tempo, tempo! Musimy się pośpieszyć! Uwaga, mini-traki!
Gazu, Jeremy!
Gazu!
Pięć!
Młotek, śrubokręt, śruba, młotek, śrubokręt, Skończone!
Cztery! Trzy! Dwa! Jeden!
Hurra, koniec!
Sprzątnęliśmy!
Jesteśmy najlepszą drużyną!
To chyba jasne.
Dziękuję. Mój warsztat wygląda doskonale.
Jest pierwszy klient! Zdążyliśmy!
Dziadek Ted?
Jej! Mini-traki! Wykonaliście tutaj kawał dobrej roboty!
Wyjąłeś mi to z ust.
Jestem z was bardzo dumny! Zasłużyliście na super puchar w sprzątaniu na czas!
Trzeba je będzie jakoś porządnie ustawić.
Bu! Myślisz, że uda ci się mnie nastraszyć? Nie ze mną te numery.
Bu! Przestraszyłaś się, musisz dać nam cukierki.
Tak, to taka tradycja w TrucksVille. W Halloween dajemy cukierki temu, komu uda się nas przestraszyć.
A ja nie mam żadnych cukierków.
Bu! <laughs> Jeśli chcecie mi dorównać w straszeniu i zebrać mnóstwo słodyczy, znam kogoś, kto wam pomoże, a więc za mną do stacji kontroli.
Jupi! To gazem po cukierki!
Pirat sam pokaże wam najlepsze metody straszenia. Uprzedzam, że i wy musicie mieć mocne nerwy. On nawet duchowi napędzi strachu. <laughs> Haha! Zaprogramuję wyrzutnię, która was do niego przeniesie.
Nie mogę się doczekać nowej przygody.
To lecę!
Cztery, trzy, dwa, jeden. Mini-traki w drodze!
Piracie Samie, jesteśmy!
A on gdzie? Sam?
Ho, ho! Proszę, jakich mamy gości na Halloween.
Sam!
Włóżcie kapelusze, mini-traki. Dzisiejszej nocy jesteście moją załogą. A skoro ja jestem dziś waszym kapitanem, najpierw wyjaśnię wam to i owo. Żeby straszyć, trzeba współpracować. Oto nasz plan. Jeremy i Alice zaskoczycie nasz cel. A potem Lisa i Alex napędzą mu stracha.
Powiesz, kto będzie naszym celem?
Pojedziecie za mną, a wkrótce się dowiecie.
O, aha. O.
O, nie wiedziałem, że Zoe trenuje nawet w nocy.
Mini-traki, pełna gotowość. Czy każdy pamięta nasz plan?
Tak jest, kapitanie!
O. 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 O, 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 o!
Szczęśliwego Halloween!
O rety, mini-traki! Jeszcze nigdy się tak nie bałam. Zaraz przyniosę wam dużo cukierków.
Jako wasz kapitan, na razie zachowam ten skarb.
O, tak jest, kapitanie!
Dalej, kolejne zadanie. Muszę coś ustalić z dawnym przyjacielem, detektywem Trakiem.
Hmm. Złodziej mi nie umknie. Jestem na tropie. Nie dam mu żadnych szans. O!
Podjedziesz po cichu i przesuniesz skrzynię.
Czyżby kryjówka złodzieja? Ja tylko spaceruję. A, to wy, mini-traki. Powinienem wam dać teraz cukierki, czyż nie?
Nie! Ja biorę cukierki. Ja tu jestem ich kapitanem.
Proszę, podzielcie się jak chcecie.
A my kiedy dostaniemy cukierki?
Kiedy zostaniecie kapitanami, oczywiście. Zaczekajcie na mnie, muszę pójść ukryć skarb.
To nie jest w porządku. Mam pomysł.
Będę miał cukierkową ucztę. Hmm? Zaraz, gdzie są mini-traki? Hop, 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 hop! Co teraz? Jak ja powiem Tedowi, że zgubiłem jego ukochane szkraby? Aaaa!
Cukierki nam dajesz, kiedy strachu się najesz.
Ale, ale... <laughs> Macie rację, mini-traki. Zaraz przywiozę wam cały worek z cukierkami.
Jupi!
Cukierki aż wysypują się z worka i przestraszyliście samego pirata Sama.
No tak, słodki skarb. Ale należy się wam, bo piraciliście jak starzy piraci.
Brawo, mini-traki! Ale pamiętajcie, żeby czasem nie przesadzić z tym straszeniem.
Nie będziemy, dziadku Tedzie!
A skoro już was ostrzegłem, mogę wam wręczyć puchary strasznych straszaków.
Hurra! Uwaga, pająk!
Gdzie? Chciałbym spróbować sił we wspinaczce. Chyba nie ma nic trudniejszego.
Nie zgodzę się. Tenis jest o wiele trudniejszy. Trzeba być wytrzymałym.
Ależ skąd? Najtrudniejszym sportem jest karate.
Według mnie to surfing. Fale mogą być niebezpieczne i aż roi się od ryb.
Dzień dobry, mini-traki.
Dziadku Tedzie, co jest najtrudniejszym sportem na świecie?
Hmm, jest chyba tylko jeden sport, który wymaga jednocześnie dobrej równowagi, siły, szybkości i niesamowitej precyzji. Mam tu na myśli hokej. Jeśli chcecie się przekonać, to zapraszam was do stacji kontroli.
Super!
Specjalnie dla was Zoi trenerka zamieniła zamarznięte jezioro w boisko do hokeja. Jesteście gotowi zmierzyć się z zadaniem?
To na pewno będzie łatwiejsze niż ci się wydaje.
Haha, to się jeszcze okaże. Wyposażę was w kaski oraz łyżwy. Zaprogramuję wyrzutnię, by przeniosła was wprost do Zoi.
Jesteśmy gotowi!
Cztery, trzy, dwa, jeden. Mini-traki w drogę!
Cześć, Zoi!
Witajcie, mini-traki. Gotowi do lekcji hokeja?
Tak!
Zasady są proste. Krążek ma trafić do bramki przeciwnej drużyny.
Jak w piłce nożnej.
Dokładnie tak. Rozegracie mecz w dwutrakowych drużynach. Alex i Lisa przeciwko Alice i Jeremiemu. Zgadzacie się? Z Alexem wygram ten mecz z łatwością.
Nie byłbym tego taki pewien, Liso.
Dobrze, wszyscy na miejsca. Zaczynajcie.
Ajaj! Auć!
Ej!
Ojeju! O!
Mini-traki. Nie zapominajcie, że jesteście na lodowisku. Pędzenie z dużą prędkością to niedobry pomysł. O wiele łatwiej zapanować nad krążkiem, gdy jedzie się zygzakiem. Ojej, co za gracja, Zoe! Jeszcze jedno. Nie spuszczajcie z oczu krążka ani innych zawodników, jasne?
Jasne!
Super, to do dzieła.
O!
Trzymaj, Alex!
Jestem mistrzem gry w hokeja!
Niezły strzał! Widać, że masz talent. Alice i Jeremy, pokażcie, czego się dziś nauczyliście.
My też potrafimy trafić do bramki. Łap! Podaję! I gol! A nie, chybiłem. Aj!
Pędzę! Juhu! To było świetne!
Brawo! Udało ci się zdobyć punkt dosłownie w ostatniej chwili. Mamy teraz remis. O wyniku meczu zadecyduje dogrywka.
Lepiej zapamiętaj tę chwilę.
Przekonajmy się, kto gra lepiej.
Mm.
Dajesz, Alex!
Postaraj się, Alice!
Krążek pękł na dwie części.
Czy to znaczy, że każde z nich zdobyło punkt?
O, pierwszy raz w życiu widziałam taką zaciętą rywalizację. Wszyscy jesteście zwycięzcami. Gratuluję!
Ale superowo!
Spisaliście się na medal. Pękam wręcz z dumy. Wystarczy jeszcze jeden mecz, żeby doszlifować technikę, a będziecie nie do pokonania.
Nie przestajecie nas zaskakiwać.
Wszyscy zasłużyliście na puchary dla czempionów hokeja.
Juhu! Na puchary uważajmy, bo nie chcę, żeby mój pękł na pół, dobrze, Alex? <laughs> Widzicie to? Śnieg się roztopił. O, co za przepiękna choinka! Ma takie śliczne, ostre listki.
Alice, choinki mają igły, nie liście.
Szkoda tylko, że na drzewku nie ma jeszcze dekoracji.
Możemy udekorować je śnieżkami.
To niemożliwe, Alex. Śnieżki szybko się roztopią.
O!
Czołem, mini-traki!
Przecież to dziadek Ted!
Chyba wiem, gdzie moglibyście znaleźć wspaniałe świąteczne dekoracje. Spotkajmy się zaraz w stacji kontroli.
Ruszamy na nową supermisję!
Drogie mini-traki, czas na nową misję świętego Mikołaja. Przygotował dla was piękne świąteczne dekoracje na choinkę w centrum TrucksVille.
Bombkowo!
Świetnie, pamiętajcie, świąteczne ozdoby są wyjątkowo delikatne, a na drodze będzie wiele przeszkód. Gotowi do zadania?
Oczywiście, dziadku Tedzie!
Wspaniale! W drogę! Cztery, trzy, dwa, jeden, mini-traki start!
Ho, ho, ho! Serwus, mini-traki!
Serwus! Święty Mikołaju, czy dostanę od ciebie na święta nowy komiks o supertrakach?
Chciałabym dostać nową kolorową lampę.
Ho, ho, ho! Okażcie nieco więcej cierpliwości. Na ten moment musicie zawieźć do miasta te świąteczne dekoracje. Jedźcie jednak ostrożnie, ozdoby są bardzo kruche.
Ale jak mamy sami to wszystko przetransportować?
Dziadek Ted!
Nie martwcie się! W drogę, mini-traki! Wjeżdżajcie do mobilnego warsztatu. Znajdziecie w nim specjalne przyczepki, które przyspieszą dostawę.
Bezpiecznej podróży! Nie zapominajcie, kochani, macie być grzeczni, bo gwiazdka już całkiem niedługo.
Czołem przygodo! Alex, zakładamy się, kto pierwszy dojedzie do choinki?
<laughs> Nie masz ze mną szans, Alice!
Juhu! Uważajcie! Przed nami droga, która jest bardzo kręta i śliska!
Jak ja nie lubię śliskich i krętych dróg!
Juhu!
O, o! Alex, zwolnij, to skała!
<laughs> Zaraz przegrasz, zaraz przegrasz, zaraz...
<laughs> Wygrałam!
Alex, żyjesz?
Tak, tak, y, żyję.
Ostrzegałam was, że to bardzo niebezpieczne.
Tak, ale nic nie wspominałaś o wielkich skałach.
Nie traćmy czasu, święty Mikołaj na nas liczy.
Jeremy ma rację. Ruszajmy!
O nie! Przed nami trudny odcinek, który jest bardzo śliski i ciągnie się na sto metrów.
Skoro tak, zachowajmy czujność.
Spróbujmy jechać blisko siebie. Uważajcie na przyczepki.
Ślizgam się!
Pomożemy!
Uff. I po zawodach.
Zadanie skończone. Łatwizna.
Mm-mm, jeszcze nie do końca.
Co masz na myśli, Lisa?
A to, że trzeba sprawdzić, czy dekoracje wciąż są całe.
Udało się, niczego nie stłukliśmy.
Jupi!
Wszystkie dekoracje są piękne!
Mnie najbardziej podoba się naszyjnik z pereł.
To choinkowy łańcuch, Alice!
Brawo, mini-traki! Kolejna misja zakończona sukcesem. Należy wam się za to puchar świątecznych pomocników.
Ho, ho, ho! Gratuluję, mini-traki, brawo! Wesołych świąt!
Wesołych świąt!